O, gdzie ja jestem? Tam widzę jakieś światło. Podejdę tam. Nic nie widzę. Przycisk. Czemu on służy? Hmm. Wow. Nie! Jezus. Ale dobrze. To był tylko sen. O, mój Boże, jak dobrze. Muszę odetchnąć. Uff. O matko. Dobra. Muszę coś zjeść. O, kanapki. <clears throat> Zjem je. Nom, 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 nom. O, naprawdę dobre były te kanapki. No, powiem szczerze, ta moja żonka to umie nieźle gotować. <clears throat> Dobra. Zobaczymy, co tam piszą w tych komputerach. Hmm.
Dzień dobry, z tej strony Adam Pała i witam Was w dzisiejszych wiadomościach. Z tej, yy, dzisiaj mam dla Was taki news, że oto taki morderca, jak macie tutaj portret, terroryzuje od kilku dni miasto. Proszę na niego uważać, jeśli zobaczycie taki, taką osobę na ulicy, to proszę od razu zadzwonić po policję. Dzień dobry i do widzenia. Co?
Kurde, to już dzień przeprowadzki. Prawie o tym zapomniałem. Na szczęście się już spakowałem. No to co? Czas wyruszyć w drogę. Oczywiście pójdę do mojego auciszka. Ostatnio przemalowałem na taki ładny kolor. No nic. Czas ruszać. No. Pakujemy. O, a. Otworzymy. No to co? Jedziemy. Uff, no i dojechałem. Dobra, trzeba wziąć walizkę, no i idziemy się wprowadzić. Uch, już zarezerwowaliśmy, więc...
Ale dobra kawa. O, dzień dobry.
O, witam, witam. Dzień dobry.
Witam, witam. Dzień dobry.
Ja tutaj Antoni Grubert się nazywam i ja przyszedłem odebrać klucze, tu zarezerwowałem.
A tak, dobrze, chwila sprawa.
Robert. O tak, jest pan na liście. Już tu proszę klucze i y, to będzie czwarte piętro po lewej stronie.
O, dziękuję. Czwarte piętro po lewej, dobrze.
Tak, mieszkanko.
A, i czy... Dobra. No, no to git. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia.
Czwarte piętro po lewej. No to cyk. Jedziemy. Ach, nowe życie. Nowe przygody. Zobaczymy, jak to będzie. Hmm, dziwne. Piętro wygląda jakby z tego reportażu. No nic. Trzeba będzie tu trochę urządzić. Ach, no i umeblowałem. Dobra, no to myślę, że czas odwiedzić sąsiada. Podobno mieszka na drugim piętrze. Drzwi po prawej, coś tak słyszałem. No to się przejdźmy. No, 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 no. Szkoda, że nie ma muzyczki w tej windzie. To tutaj? Hmm. O, to tu. Proszę.
E, Dzień, dzień dobry.
Przepraszam. Można wejść. Można wejść.
Tak, tak, zapraszam.
Dobrze. O.
A coś tak czułem, że pan nie przyjdzie.
Yy, witam, witam.
Jak pana zobaczyłem tu przez okno, to wiedziałem, że czy prędzej, czy później to pan mnie tu odwiedzi. Ja siadę, siadę tutaj sobie porozmawiamy.
Mam usiąść, tak?
Tak.
No. Ogólnie to... Jestem nowym sąsiadem, tak? Mieszkam na czwartym piętrze. Drzwi po lewej. No.
O, dobrze wiedzieć. Dobrze.
Yy, no i... Jak tam, jak tu się żyje w tym hotelu? Bo tak widzę, że bieda jest.
No na razie dobrze. No, tu trochę bieda. No. Z pracy mnie wylali, wie pan jak to jest.
Trochę.
Teraz tak żyję, no. Pół chleba na tydzień, no.
Rozumiem, rozumiem. Tak jak ten... Yy, yy, dobrze, ja, ja chciałbym tutaj zapytać pana. Czy słyszał pan, słyszał pan o tym no, no, mordercu?
Tak, tak.
Grasuje tutaj podobno.
No niby nie słyszałem, ale widziałem.
Niech mi pan o tym opowie. Widział?
Tutaj przez okno było, widziałem go.
Kurczę.
Takiego, jakiś taki czarno-biały był gościu.
No tak, tak, tak. Niech mi pan opowie, co pan widział.
Wtedy zadzwoniłem po policję, ale wtedy już uciekł podobno, tak policja powiedziała, bo już go nie znalazło się.
Nie, po prostu chciałem się wychylić, w sensie se oddychnąć świeżym powietrzem. No i patrzę, a tam jakiś gościu biega po okolicy. No więc zadzwoniłem po policję, ona przyjeżdża i okazuje się, że nikogo tu nie ma, żadnego śladu, nic po prostu.
No, a pan nie widział, jak on uciekał?
Nie, bo właśnie wtedy dzwoniłem po policję.
To pan dzwoni po policję, się nie patrzy na niego?
Musiałem wtedy, musiałem wtedy, bo ja musiałem wtedy zejść y, na dół, bo ja nie mam telefonu.
A może zniknął?
Ja dzwoniłem z takiego stacjonarnego.
A, z domofonu, rozumiem.
Tak, tak, tam na dole jest.
Dobrze. No to ja już nie będę zawracał głowy, ja ciężki dzień strasznie miałem. Ja się położyć spać muszę.
Dobrze, ja też muszę sobie ściągnąć.
Uff, dobra. No to ja już pójdę.
O, i jeszcze jedną rzecz bym zapomniał.
Co?
Widzisz ten zegar?
Tak?
No, to jest prezent dla ciebie. Ja tak przyszykowałem. Niech ci służy po prostu na razie.
Wow. Bardzo piękny zegar. Na pewno mi się przyda.
Tak, to mojej babci.
No.
Widzicie.
To, to bardzo dziękuję. Żegnam.
Dobrze, do widzenia.
Ale że aż takiej biedzie mieszka ten sąsiad. Co to za zegar w ogóle jest? Co on mi cholipka dał? A ciul wie. Dobra. Wracamy do mieszkanka. Strasznie mi się spać chce. Hmm, w sumie. No. Ach. Czas się... Czas położyć się spać. O, o, co tu się dzieje? Jest środek nocy. O, co tak wali? Jezus. Chyba u sąsiada. Co tak wali znowu? Środek nocy. Trochę się cykam. O. Halo? Co to? Nie, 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 nie. Muszę stąd uciekać. To znowu on. To mi się nie śniło. Szybko, szybko. O, szybko. Nie, nie. O, o.
O, dobra. Tu mnie nie znajdzie. Tu mnie nie znajdzie, tu mnie nie znajdzie. Muszę się szybko schować. O, kurde, ciemno tu. Przynajmniej mnie tu nie znajdzie. Coś tu widzę. Zaraz, zaraz. Ja, mnie tu kiedyś nie było? Dobra, muszę zadzwonić po policję. <clears throat> Ach. Tu nie ma zasięgu. Co ja teraz zrobię? Dobra. Muszę to przeczekać. Nie. Nie. Nie! Tutaj zgłoszono wi- Tutaj zgłoszono mordercę. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy! Wchodzimy, wchodzimy. Orzesz. Ciąg dalszy nastąpi.